Na pewno słyszeliście historię o tym, że wąż mierzył swoją właścicielkę, weterynarz powiedział, że właśnie to jest mierzenie, czy już się zmieści. Ta historia dotyczyła właśnie tego gatunku. Dla wszystkich ludzi, którzy siedzą w terrarystyce, jest to wąż, którego raczej się unika. Po pierwsze, jest zajebiście agresywny, ale to serio zajebiście agresywny. Chodź jeszcze chwilkę, dobrze? Zaraz cię odłożę, bo mi też jest niewygodnie z tobą, szczerze mówiąc. Witam was, kochani, w kolejnym odcinku na kanale Księga Dżungli. W dzisiejszym odcinku wyjaśnię wam wszystko w temacie węży ludojadów. Dzisiaj opowiem wam, jaka jest prawda, ile gatunków węży zjada ludzi, ile jest potwierdzonych przypadków, bo bardzo dużo się o tym mówi, bardzo dużo klientów u nas pyta o to. Przygotowałem się bardzo dokładnie tak, aby przedstawić wam fakty a propos węży, które zjadają ludzi. A korzystając z okazji chcę wam przypomnieć, że już w niedzielę widzimy się na Zooegzotyce w Łodzi. Jest to mega fajny, duży event terrarystyczny, na którym możemy się wszyscy spotkać, zrobić fotki, zbić pionę, a poza tym oczywiście będziemy mieli pełny asortyment, czyli będziecie mogli zobaczyć nasze zwierzaki, będzie ich naprawdę sporo, więc dla każdego coś się znajdzie. Także bez gadania, link macie oczywiście w opisie. Do zobaczyska!
Trzeba być debilem, żeby hodować takie zwierzęta. Ja pier...
Debil czy nie debil, najważniejsze, że jesteś sobą. Sprawdź naszą pełną ofertę zwierzaków na naszym sklepie. Lamparty, pytony, orzęski, felsumy, a nawet anakondy czy boa tęczowe. Nie bój się opinii innych, bądź po prostu sobą, tak jak my.
Jeżeli mamy zamiar rozmawiać o tym, które węże naprawdę jedzą ludzi w naturze, na początku zrobimy sobie listę węży, o których zawsze jest najgłośniej w tym temacie. Więc numer 1 na naszej liście to pyton birmański. Pytony birmańskie to są naprawdę potężne węże, rosną naprawdę ogromne, ich waga może sięgać ponad 100 kg i w tym momencie są bardzo problematyczne na dużej części świata, ponieważ są mega inwazyjne. Następnym zawodnikiem, którego bierzemy pod lupę, jest pyton skalny. Pyton skalny to jest największy dusiciel Afryki. Pyton skalny jest rekordzistą w pewnej kategorii. Potrafi zjeść największą ofiarę ze wszystkich węży na świecie. Do tego są okrutnie agresywne, są dosłownie wściekłe. Jeżeli nie obserwujesz mnie od dawna, zjedź w dół, zostaw subskrypcję, ale wprowadzę cię od razu. Zajmujemy się na co dzień takimi wężami, więc wiem, o czym mówię. Są po prostu pierdolnięte. Kolejna pozycja, anakonda zielona. Wiem, że nikogo nie dziwi ta pozycja, są to jedne z największych węży na świecie, a pod względem wagi top 1. Oczywiste jest to, że Andzia musiała zjawić się na tej liście. Dodatkowo warto wspomnieć, że również nie należą do węży sympatycznych.
I ostatnia pozycja na naszej liście jest to oczywiście siatka, pyton siatkowany. Najdłuższe węże na świecie. I o nich też w mediach jest bardzo często głośno. Co jest prawdą, co jest wyssane z palca, czego dotyczą wszystkie mity, o tym powiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Pozycja numer 1, pyton birmański. A dokładniej młoda samiczka. Jest to młoda samiczka, jest troszkę nieporęczna, ale spróbuję. Pytony birmańskie są ogromnymi wężami, które mają pewne cechy takie charakterystyczne dla tego gatunku. Kurwa, ciężka jest. Przede wszystkim pytony birmańskie słyną z tego, że są łagodne. Tak, są duże, ale raczej nie stwarzają większego zagrożenia. Pomijając fakt, że są wielkie, mają długie zęby, mają bardzo dużo siły i tak dalej, raczej typowe dla nich jest to, że w hodowlach są to węże łagodne. Chodź jeszcze chwilkę, dobrze? Zaraz cię odłożę, bo mi też jest niewygodnie z tobą, szczerze mówiąc. Ha! Pauza! Pamiętajcie, mordy, że walczymy o 100 tysięcy subskrypcji, więc jeśli tego jeszcze nie robisz, doceń moją pracę, zjedź w dół, kliknij czerwony przycisk subskrybuj. Ja ci dziękuję i kłaniam się po same. Oglądaj dalej. Więc mimo wielkości, mimo tego, że jak ktoś się boi węży, to może się po prostu zesrać, to są to węże naprawdę łagodne. Na pewno słyszeliście historię o tym, że wąż mierzył swoją właścicielkę, weterynarz powiedział, że właśnie to jest mierzenie, czy już się zmieści. Ta historia dotyczyła właśnie tego gatunku, czyli pytona birmańskiego. Tłumaczyłem już, że ta historia to jest ogromne pierdol. Tłumaczyłem dlaczego, więc nie będę się powtarzał. Ale właśnie chodziło o tego węża. Czy te węże jedzą ludzi? Podobno tak, ale nie jest to w żaden sposób potwierdzone. Jaka jest na to moja teoria? Uważam, że pyton birmański raczej nie jest takim wężem, który miałby się dobierać do ludzi. A nie jest to potwierdzone. Są to tylko pogłoski. To jest takie gadanie. Jeden drugiemu opowiada, że to był pyton birmański, ale realnie oni prawdopodobnie nie są w stanie nawet odróżnić pytona siatkowanego od pytona birmańskiego. W każdym razie, jeżeli chodzi o potwierdzone zjedzenie człowieka, pyton birmański pomimo swoich możliwości i że byłoby to realne, nie zostało to nigdy udowodnione. Więc wciąż trzymam się zdania, że jest to fantastyczny wąż dla każdego miłośnika. Idę ją odnieść i lecimy dalej. Nie no, nie będę wyjmował wszystkich, nie ma chuj. Następny zawodnik na naszej liście to pyton skalny. Dla wszystkich ludzi, którzy siedzą w terrarystyce, jest to wąż, którego raczej się unika. Po pierwsze, jest zajebiście agresywny, ale to serio zajebiście agresywny. Ma na przykład coś takiego, ucieka ci z terrarium, gonisz go i nagle on tak, ej, jednak nie. Odwraca się, atakuje w ciebie, goni ciebie i ty uciekasz przed nim. Do tego, jeżeli go mocno zestresujesz, poczuje się zagrożony, leje piżmem. Co to oznacza? To nie jest tak, że puści sobie kałużę. Nie, on tryska tym normalnie po sam sufit. Ale to tak śmierdzi, że nie, jeżeli ktoś tego nie czuł, to nie jest w stanie sobie tego wyobrazić. Z ubrań jedno pranie nie wystarczy, żeby to zmyć. To śmierdzi okrutnie, a naprawdę potrafi tego wydalić z siebie bardzo dużo. Pyton skalny również dorasta do ogromnych rozmiarów, bo też ponad 5 metrów na spokojnie złapie. Fizycznie nie ma żadnego problemu, żeby pyton skalny zjadł człowieka.
Fakty? Fakty są takie, że również nie ma dowodów na to, żeby pyton skalny zjadł człowieka. Ale da się usłyszeć takie plotki. No i przechodzimy do dwóch najważniejszych zawodników w tym zestawieniu. Teraz na blat wjeżdża bohaterka horrorów, zajebiście popularny z nazwy wąż, czyli oczywiście anakonda. Widzieliście pewnie filmy, jak anakonda ogromna płynie obok jakiegoś kajaka, tam ludzie się zesrali. Część z tych filmów nie jest fejkiem. One naprawdę w naturze potrafią dorastać do pojebanych rozmiarów. Nie miałyby nawet odrobiny problemu, żeby zabić człowieka. Bardzo często atakują w wodzie. Pamiętajmy, że to jest Amazonka. Jeżeli Amazonka, to też ludzie, którzy wchodzą po kolana, po pas, czasem głębiej do wody, a dla niej no to idealny moment. Zęby mają bardzo nieprzyjemne. Ich kształt jest dość nietypowy, bo one też są przystosowane właśnie do polowania w wodzie na dość śliskie zdobycze. Więc te zęby zakleszczają się mocno. Turbo bycza anakonda, ta największa, która została widziana w naturalnym środowisku, dałaby radę zjeść dwóch dorosłych chłopów, a nie tylko jednego. Ale jakie są fakty? Nie udowodniono nigdy, kurwa nigdy, żeby anakonda zjadła człowieka. Nigdy tego nie udowodniono. Wiem, to dla was szok. Wiem, dla mnie nie, bo ja o tym wszystkim wiem już od bardzo dawna i jestem dość na bieżąco z tym całym tematem i zawsze jak jest głośno, że wąż zjadł człowieka, zawsze jestem na bieżąco. Także anakonda, mimo że wściekła, pierdolnięta, ogromna, turbo przystosowana do jedzenia tych drobnych ludzi z nadrzeczki, to nie skusiła się na to, a przynajmniej nie przyłapano ją na tym. Więc póki co można stwierdzić, że nie jest ona ludojadem. Natomiast w swojej złotej zbroi wyłania się siatka. <laughs> Ha, ha! I tutaj już mamy sytuację inną. Nasz przecudowny, kochany samczyk trochę syczy. Nie zawsze kochany, ale zawsze piękny. Ta siatka jest odmiany Golden Child. I właśnie dlatego tak pięknie wygląda. Niestety nie jest aż tak bardzo pokazowy, bo jest w trakcie linienia i troszeczkę mu pozostawało, ale chciałem po prostu wam pokazać, jak wygląda samiec pytona siatkowanego. Nie jest takiej budowy jak samica. Samice są znacznie większe, potężniejsze, cięższe, ale ten jest jeszcze w miarę taki, że mogę wam go tu przytargać i cokolwiek pokazać. Lecę go odłożyć, zanim się wkurwi i powiem wam, jak to jest realnie. Od razu wam mówię, tak, te węże jedzą ludzi w naturze. Mam na myśli, że nie zdarzyło się to raz, ani dwa. Tylko zdarza się co jakiś czas, że ktoś zaginie i znajdą obok siatkę, która jest po prostu nabitą jak Gesslerowa po ostatniej edycji MasterChefa. No i okazuje się, że no faktycznie tam był właśnie ziomeczek rybak. I tych przypadków trochę jest. I co jakiś czas pojawiają się kolejne. Co jakiś czas robią wielką aferę, że wąż zjadł człowieka. Ja wiem, że to jest kontrowersyjne, wiem, że to jest wow i wiem, że to robi wyświetlenia. Wiem, to dlatego kurwa nagrywam ten odcinek, bo liczę, że to zrobi wyświetlenia.
A propos, jeżeli oglądasz ten odcinek, nagraj sobie Instastory oznaczając mój Instagram tutaj, a ja udostępnię to na swojej storce. Człowiek nie jest stałym elementem diety pytonów, żadnych, czy skalnych, czy birmanów, bez znaczenia. Zdarzają się sytuacje, że jak się trafi, a ona jest głodna, no to, no kurwa, no mógłbym rzec peszek. Bierzmy pod uwagę też, że pytony siatkowane, tam gdzie zawsze dochodzi do tych ataków, to jest Indonezja. Tam ludzie są bardzo drobnej budowy. Tam chłop, który jest dorosłym chłopem, waży 50 pełnych kilogramów. Przy siatce, która waży 150, uwierzcie mi, to nie jest dużo. Czy nawet jakieś dziecko, cokolwiek. Dajcie znać, czy jest tutaj u mnie na widowni ktoś, kto myśli, że dałby sobie radę na przykład z 5-metrową siatką. Nie mówię o tym, żeby ją na przykład wyjąć, obsłużyć czy cokolwiek, tylko pojedynek 1 na 1 z 5-metrową siatką, która ewidentnie chce ci znaczy cię opierdolić. Napisz w komentarzu, jestem tego bardzo ciekawy. Pisz, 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 ja tak w tle dopowiem. Jeżeli napiszesz, że tak, jesteś turbo debilem. Przepraszam, nie bierz tego do siebie, ale to było akurat do ciebie. Dlaczego? Otóż dlatego, że to wąż, który jest zajebiście długi. Sam miałem przyjemność, nieprzyjemność siłować się z wężami, które wcale nie chciały mnie zjeść, tylko po prostu były wkurwione. Uwierzcie mi, że siata, która ma 4 metry, jak zwiąże ci nogi, to nie ma chuja, że samemu wyjmiesz te nogi. Nie ma szans. Jeżeli ci złapie szyję, miałem sytuację podbramkowe, gdzie zareagowałem na szczęście bardzo dobrze, czyli podciągnąłem rękę tak, żeby nie zacisnęła mi szyi dookoła i zacisnęła razem z ręką. Sami wiecie, że to odrobinę pomaga, przynajmniej jestem w stanie oddychać. Samemu obsługiwanie tak dużych węży jest niebezpieczne. Podsumowując, jedynym gatunkiem węża, który jest potwierdzonym ludojadem, jest pyton siatkowany. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym zestawieniu, a może zabrakło tutaj jakiegoś węża. Zjeżdżaj na dół, daj znać, zostawcie subskrypcję, bo walczymy o te 100 tysięcy, mega mi na tym zależy. Dziękuję bardzo, trzymajcie się, yo!